Każdy z nas ma jakieś złe nawyki w codziennym życiu. Być może nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale te nawyki z czasem nas osłabiają, osłabiają naszą energię i motywację. Jakie nawyki w Twoim życiu nadal Cię osłabiają? W tym filmie omówimy, jak rozpoznać i pokonać 6 szkodliwych nawyków w swoim życiu, korzystając z filozofii stoicyzmu. Stoicyzm to starożytna filozofia, która sięga tysięcy lat wstecz i pomaga nam radzić sobie z wyzwaniami. Filozofia ta uczy, że nasze reakcje na zdarzenia, a nie same wydarzenia, determinują nasz stan emocjonalny. Uzbrojeni w tę wiedzę, dążymy do przezwyciężenia powszechnych nawyków, takich jak ciągłe narzekanie, perfekcjonizm, odkładanie na później, nadmierny niepokój, uzależnienie od mediów społecznościowych i zachowania pasywno-agresywne. Dla każdego nawyku szczegółowo opiszemy, jak zastosować stoickie zasady i zamienić złe nawyki w dobre. Bardzo chętnie będę Ci towarzyszyć w tej podróży. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu treści, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Każdy nowy film ma na celu wspieranie Twojego rozwoju osobistego i pomaganie Ci prowadzić zdrowszy tryb życia. Teraz zacznijmy razem pokonywać te złe nawyki, które osłabiają Cię. Część 1. Ciągłe narzekanie. Trudności i przeszkody, które napotykamy w życiu, często powodują, że narzekamy. Być może jest to problem w pracy, długie godziny spędzone w korku, a może po prostu mała nieprzyjemność dnia codziennego. Chociaż ciągłe narzekanie wydaje się łagodzić ciężar emocjonalny, jaki na nas zostawiają te sytuacje, w rzeczywistości wciąga nas w jeszcze większe negatywne nastawienie. Jak zatem filozofia stoicka podchodzi do tej sytuacji? Stoicy podkreślają, że powinniśmy skupiać się na rzeczach, na które możemy mieć wpływ. Jak powiedział Marek Aureliusz, większość wydarzeń, które spotykamy w naszym życiu, jest poza naszą kontrolą. Ale zawsze jest coś, co możemy kontrolować, i to są nasze własne reakcje. Z tej perspektywy możemy przestać narzekać i skupić naszą energię na tworzeniu rozwiązań i tym, jak możemy poprawić obecną sytuację. A teraz wykonajmy małe ćwiczenie. Następnym razem, gdy będziesz na coś narzekać, zatrzymaj się i weź oddech. Zastanów się, czy masz kontrolę nad tą sytuacją. Jeśli nie, zaakceptuj tę sytuację i skieruj swoją energię w inny, bardziej konstruktywny obszar. Jeśli jest to coś, co możesz kontrolować, zacznij myśleć o rozwiązaniach. Włączenie tego procesu do swojego życia może na początku stanowić wyzwanie, ale z biegiem czasu nawyk ciągłego narzekania zostanie zastąpiony bardziej pozytywnym i konstruktywnym podejściem. Pamiętajcie, stoicyzm to nie tylko myśl filozoficzna, ale także praktyczna sztuka życia. Praktykując tę sztukę, możemy uczynić siebie i otaczający nas świat lepszym miejscem. Część 2. Perfekcjonizm.
Perfekcjonizm to pułapka, w którą wpada wiele osób. Chęć zrobienia wszystkiego doskonale może być siłą motywującą do osiągnięcia sukcesu, ale może również prowadzić do skrajnego stresu, frustracji i poczucia, że nigdy nie jesteś usatysfakcjonowany. Perfekcjonizm może również negatywnie wpływać na naszą kreatywność i zdolność uczenia się, szczególnie gdy boimy się popełniać błędy. Co w tej kwestii sugeruje filozofia stoicka? Posłuchajmy słów stoickiego myśliciela Epikteta: jeśli chcesz się uwolnić, staraj się kontrolować swoje rozczarowania, a nie pragnienia. Zatem kluczem do przezwyciężenia perfekcjonizmu jest nauczenie się radzenia sobie z frustracjami spowodowanymi perfekcjonizmem, a nie chęć robienia wszystkiego doskonale. Oznacza to obniżenie naszych oczekiwań do bardziej realistycznego poziomu i uczenie się na własnych błędach. A teraz pomyśl, jak realistyczne jest oczekiwanie, że wszystko będzie idealne? Kiedy samo życie jest zmienne i nieprzewidywalne, prawie niemożliwe jest oczekiwanie, że każdy szczegół będzie pod kontrolą. Dlatego stoicyzm uczy nas większej elastyczności w obliczu wydarzeń i zachowywania własnego wewnętrznego spokoju. Kiedy przyłapiesz się na myślach perfekcjonistycznych, żądaj sobie następujące pytania: czy ten cel jest naprawdę osiągalny? Czy aby to osiągnąć, nakładam na siebie niepotrzebne ciężary? Jeśli uczciwie ocenisz swoje odpowiedzi, możesz wydostać się z pułapki perfekcjonizmu i osiągnąć zdrowsze zrozumienie sukcesu. Wreszcie rezygnacja z perfekcjonizmu nie oznacza porażki. Wręcz przeciwnie, zwiększa naszą pewność siebie i sprawia, że jesteśmy bardziej otwarci na próbowanie i uczenie się na własnych błędach. Pamiętaj, podobnie jak stoicy, powinniśmy starać się znaleźć równowagę i wewnętrzny spokój, gdy idziemy przez życie. Czy masz trudności w procesie decyzyjnym? Często możesz stanąć przed dylematem, którą opcję wybrać. W takim przypadku gorąco polecam Ci przeczytanie naszego artykułu Piątek trudności w podejmowaniu decyzji, który dostarcza cennych informacji i sugestii. Dostęp do artykułu można uzyskać zarówno z sekcji komentarzy, jak i sekcji opisu. W tym artykule znajdziesz mnóstwo praktycznych informacji, które ułatwią Ci podjęcie decyzji. Zacznij czytać już teraz i doskonal swoje umiejętności podejmowania decyzji. Część 3. Odkładanie na później. Prokrastynacja, czyli nawyk odwlekania, to problem, z którym od czasu do czasu zmaga się niemal każdy. Ciągłe odkładanie ważnych zadań lub decyzji może zwiększyć stres i ostatecznie prowadzić do większej nieefektywności i niezadowolenia. Filozofia stoicka uczy, jak radzić sobie z tego typu wzorcami zachowań. Myśl stoicka kładzie duży nacisk na siłę chwili teraz. Jak ujął to Seneka, przyszłość nie jest jeszcze nasza, przeszłość nie jest już nasza.
Jedyne, co jest nasze, to chwila, którą mamy właśnie teraz. Opierając się na tej idei, aby walczyć z prokrastynacją, musimy nauczyć się żyć chwilą i skupiać się na bieżących zadaniach. Następnym razem, gdy będziesz miał zamiar odłożyć zadanie na później, zatrzymaj się i pomyśl, czy mam teraz energię, aby ukończyć to zadanie? W większości przypadków twoja odpowiedź będzie brzmieć tak. Po wykonaniu zadania poczucie, że ciężar został zdjęty z ciebie, zwiększy twoją motywację. Ponadto podzielenie dużych zadań na małe, łatwe do wykonania części może sprawić, że będą one mniej zastraszające. Każdy ukończony mały krok będzie wskaźnikiem postępu w kierunku większego celu, co będzie cię motywować. Ta metoda pomaga nam utrzymać wszystko w obrębie naszych własnych obszarów kontroli, zgodnie z zaleceniami stoików. Pamiętaj, że pozbycie się nawyku odwlekania to proces, który rozwija się z biegiem czasu. Bądź cierpliwy wobec siebie i codziennie rób małe kroki, aby przezwyciężyć ten nawyk. Stoicyzm oferuje bogactwo mądrości, które pomoże ci w tej podróży. Każdy z twoich kroków pomoże ci nie tylko ukończyć zadania, ale także przyspieszyć twój rozwój osobisty. Rozdział 4. Nie martw się zbytnio. Nadmierne zamartwianie się to sytuacja, która nieustannie zajmuje nasz umysł i często niepotrzebnie pochłania naszą energię. Może to wprowadzić nas w stan paraliżującego lęku, zwłaszcza w obliczu wydarzeń, na które nie mamy wpływu. Filozofia stoicka uczy sposobów radzenia sobie z takimi reakcjami emocjonalnymi. Stoicy twierdzą, że martwienie się jest na ogół niepotrzebne, ponieważ większość zmartwień opiera się na wydarzeniach, które nie mają miejsca. Epiktet powiada, to nie rzeczy nas szkodzą, ale nasze zdanie na ich temat. Z tej perspektywy, aby poradzić sobie z nadmiernym lękiem, ważne jest ograniczenie myśli do faktów i podejście do wydarzeń z obiektywnej perspektywy. Aby poradzić sobie ze swoimi zmartwieniami, za każdym razem, gdy poczujesz niepokój, żądaj sobie pytanie, czy ta myśl jest realistyczna. Jakie są szanse, że te obawy się spełnią i jeśli tak się stanie, czy sobie z tym poradzę? Tego typu pytania mogą pomóc Ci w obiektywnej ocenie zakresu Twoich obaw. W większości przypadków, gdy odpowiesz na te pytania, zobaczysz, jak błędne są Twoje obawy. Dodatkowo, wykonywanie codziennych ćwiczeń medytacyjnych lub myślowych pozwala nauczyć się skupiać umysł na chwili obecnej, podobnie jak stoicy. Techniki te pomogą Ci zredukować hałas mentalny i zyskać spokojniejszą perspektywę. Poświęcenie kilku minut każdego dnia na tego typu praktyki może przynieść ogromne długoterminowe korzyści dla zdrowia psychicznego. Wreszcie, podzielenie się swoimi obawami to kolejny sposób na poradzenie sobie z nimi. Dzielenie się przemyśleniami z przyjacielem lub terapeutą może wyjaśnić, co jest dla ciebie ważne i pomóc ci przezwyciężyć obawy. Pamiętaj, stoicyzm to nie tylko indywidualna podróż, to także relacje, które tworzymy z ludźmi wokół nas. Część 5. Uzależnienie od mediów społecznościowych. W dzisiejszych czasach media społecznościowe stały się nieodzowną częścią życia wielu ludzi.
Jednak nadmierne używanie może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Uzależnienie od mediów społecznościowych może wpływać na nasze relacje w prawdziwym życiu i chwilę obecną. Jakie rozwiązanie tego współczesnego problemu oferuje filozofia stoicka? Stoicy uczą, że musimy zmniejszyć kontrolę czynników zewnętrznych nad naszym nastrojem. Marek Aureliusz powiedział: nie pozwól, aby zdarzenia zewnętrzne miały wpływ na twoją duszę. Podkreśla tę sytuację, mówiąc, odizoluj się od wahań świata zewnętrznego, zachowując swój wewnętrzny spokój. Świadome ograniczenie korzystania z mediów społecznościowych może być jednym ze sposobów wdrożenia tej nauki. Zaplanuj korzystanie z mediów społecznościowych w określonych porach, aby zarządzać swoim uzależnieniem. Na przykład zdecyduj się na sprawdzanie mediów społecznościowych o określonych porach dnia, a przez resztę czasu odłóż telefon na bok. Pomaga to nie tylko efektywniej wykorzystywać czas, ale także zwiększa impulsywną kontrolę nad mediami społecznościowymi. Znajdź także więcej zajęć w prawdziwym świecie, aby skrócić czas spędzany w mediach społecznościowych. Alternatywy, takie jak spędzanie czasu twarzą w twarz ze znajomymi, podjęcie nowego hobby lub spędzanie czasu na łonie natury, w naturalny sposób zmniejszą Twoje korzystanie z mediów społecznościowych. Kwestionując swoje korzystanie z mediów społecznościowych, żądaj sobie następujące pytania: czy czas spędzony na tej platformie naprawdę mnie uszczęśliwia, czy te treści przyczyniają się do mojego rozwoju osobistego? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi nie, być może nadszedł czas, aby ponownie rozważyć ten nawyk. Na koniec należy pamiętać, że platformy mediów społecznościowych działają tak, aby zwiększać nasze uzależnienie. Dlatego świadoma kontrola nawyków użytkowania jest ważną częścią stoickiego stylu życia. Aby zachować spokój ducha i być naprawdę połączonym, naucz się mądrze korzystać z technologii. W tej podróży pamiętaj, że pierwszym krokiem do zmiany jest lepsze poznanie siebie i swoich nawyków. Z każdym krokiem poczujesz, że jesteś o krok bliżej do prowadzenia bardziej świadomego i zrównoważonego życia. Stoicyzm to nie tylko filozofia, ale także praktyczny przewodnik po życiu. Włączając ten przewodnik do swojego codziennego życia, możesz stać się silniejszą i bardziej odporną osobą. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i chcesz zobaczyć więcej tego typu treści, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Subskrybując, możesz natychmiast otrzymywać informacje o naszych nowych filmach i towarzyszyć nam w Twojej drodze rozwoju osobistego. Możesz także podzielić się z nami swoimi przemyśleniami i pytaniami na temat naszego filmu w sekcji komentarzy. Twoje komentarze dostarczają nam informacji zwrotnych i pomagają nam budować silniejszą więź z naszą społecznością. Pamiętaj, że każdy nowy nawyk zaczyna się od kroku. Dzięki informacjom zawartym w tym filmie możesz podjąć zdrowsze i bardziej zrównoważone kroki na swojej drodze. Zacznij przekształcać swoje życie dzięki mądrości oferowanej przez stoicką filozofię. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.